Cześć. Tym razem nie będzie o najpopularniejszym od kilku dni temacie, tym bardziej, że większość doniesień to tak zwane fake newsy, czyli po prostu dezinformacja. W niektórych mediach już nawet filmiki z komputerowych gier przedstawiane są jako prawdziwe, a czy mój przekaz jest ważny, to okaże się później. Na pewno jest prawdziwy. Chodzi głównie o rodziny, a konkretnie o dzieci, dlatego udostępnij ten materiał, gdzie tylko się da. Nawet jeśli nie do końca się z nim zgadzasz, bo każdy zasługuje na szansę uratowania swoich dzieci z pułapki, którą ktoś dla nich zgotował. Nie namawiam do subskrybowania, bo to jest potrzebne tylko do aktywacji programu partnerskiego, czyli tym, którzy na swoich filmikach chcą zarabiać. A mi zależy na przekazaniu informacji do jak najszerszego grona. Tak po prostu, bezinteresownie, co dzisiaj rzadko się niestety zdarza. Nie mam też zamiaru nikogo tutaj straszyć, ani też powielać krążących teorii spiskowych, mimo że jedna z nich jest akurat prawdziwa, ale chcę wskazać jedyne bezpieczne rozwiązanie, kierunek, na którym warto się skupić, mimo że dla wielu wprowadzenie go w życie na pewno nie będzie łatwe. Dlatego warto zacząć już teraz, stopniowo, krok po kroku, a im wcześniej, tym lepiej. Niektórych to na pewno nie zaskoczy, szczególnie w tym informacyjnym chaosie, który ostatnio przybrał na sile. Dlatego pierwszą rzeczą, którą trzeba zrozumieć, jest prawdziwa rola mediów i szeroko pojętej geopolityki. To nie tylko divide et impera, czyli dziel i rządź, o czym dużo można znaleźć w książkach o historii, ale to przede wszystkim odwracanie uwagi od tego, co najistotniejsze, niczym iluzjonista, który najwięcej działa właśnie tą ręką, na którą akurat nie patrzysz. Dlatego najlepszym sposobem rozpracowania jego sztuczek jest kierowanie swojej uwagi tam, gdzie z pozoru nic się nie dzieje. Bo wcale nie jest tak, że pozory czasem mylą. One mylą za każdym razem, bo taka jest ich rola. Telewizja, internet, reklamy, marketing, spoty wyborcze to wszystko są odmiany iluzjonistycznego przedstawienia. Wszędzie, gdzie wmieszane są pieniądze, żerowanie na emocjach, naiwności, często górnolotnych wartościach, tam działa marketing. Bo ktoś od was czegoś chce. Ktoś chce wam coś zabrać, ale zostawić was z poczuciem, że to wy coś otrzymaliście. Zadajcie sobie pytanie, dlaczego politycy uczą się, jak układać ręce, jakie stosować gesty, a jakich unikać, w jaki sposób mówić, jakich słów używać. Przecież to są elementy szkolenia marketingowego. Więc ile to ma wspólnego ze szczerością? Czy ktoś, kto jest uczciwy, planuje każdy swój gest i każde słowo? Na te pytania odpowiedzcie sobie sami.
Pewne jest również to, że w polityce nie ma miejsca na prawdę. Dlatego prawdomówną partię można poznać po tym, że jej tam po prostu nie ma. Jeśli natomiast uważacie, że system można zmienić protestami, marszami czy petycjami, to znaczy, że nie wyciągnęliście żadnych wniosków z historii. To gra, w której zasady są ułożone tak, że wygrywa zawsze ten, który je ustala. Więc jeśli ciągle łudzisz się, że można tam cokolwiek zmienić, to znaczy, że jesteś w pułapce i zamiast pożytkować swoją energię, marnujesz ją na podążanie drogą, która w rzeczywistości jest ślepym zaułkiem. A najbardziej odbije się to na twoich dzieciach. Więc jeśli naprawdę zależy ci na ich szczęściu, to przestań na siłę wbijać je w ten system, mówiąc, że dorosłość to już tylko niewolnicza praca, podatki i konsumpcja, bo nic dobrego na końcu tej drogi ich nie czeka. I właśnie tutaj pojawia się najważniejszy wybór. Trochę jak z tą czerwoną i niebieską pigułką w pierwszej części Matrixa, chociaż nie jestem filmowym maniakiem, bo to również element iluzji i wyrafinowana pułapka, gdzie trochę jest zawartej prawdy, a reszta to negatywne programowanie. Dlatego garstkę tych, którzy się uwolnili, przedstawiono tam jako uciśnionych nieszczęśliwców, podczas gdy w prawdziwym świecie, potrafiący żyć niezależnie, poza systemem, to są najzdrowsi i najszczęśliwsi ludzie na ziemi. Nie chcę tutaj robić jakiejś recenzji, ale jeśli chodzi o samą zasadę działania, naginania zasad i utrzymywania społeczeństwa w iluzji, to wspomniany film w metaforyczny sposób obrazuje to bardzo wymownie. Nieprzypadkowo też napisali go Polacy, ale to tak tylko gwoli przypomnienia. Co więc można na to wszystko zaradzić, mając na uwadze dzieci i ich przyszłość? Jak najwięcej energii poświęcać na naukę o uprawie warzyw i owoców. Nieważne, że nie macie na to miejsca, zawsze znajdzie się ktoś, kto ma. Warto też zacząć gromadzić niezbędne nasiona, które coraz trudniej zdobyć przez jakieś kolejne absurdalne przepisy. Warto pozyskiwać wiedzę w temacie samodzielnego generowania energii elektrycznej i nie mówię tutaj o żadnych panelach fotowoltaicznych, bo one wieczne nie są. Warto poznawać metody pozyskiwania pożywienia, ziół oraz wody prosto z przyrody, czyli elementy tak zwanego survivalu. I ważne, żeby brały w tym udział dzieci, które bardzo skutecznie chłoną wszelaką wiedzę, więc warto zadbać, aby ta wiedza była praktyczna, która sprawi, że będą zaradne, mądre i niezależne, bo to jedyna bezpieczna droga.
Nie trzeba być niewolnikiem, nie trzeba nikomu służyć. Przypomnijcie sobie czasy, kiedy panował handel wymienny, bo on na pewno wróci, szczególnie kiedy wszystkie waluty już całkiem upadną, a wraz z nimi cały ten system, bo wszystko, co się obecnie dzieje, właśnie na to wskazuje. Jeśli ktoś ma w ręku konkretny fach, to zawsze sobie poradzi, zawsze będzie ktoś, komu nawet te umiejętności się przydadzą. Tak już przecież było. Ludzie mieli więcej czasu dla siebie, dla rodziny, na zabawę, granie na instrumentach, śpiewanie. Więc tylko wariat nie chciałby do tego wrócić. Ale nie można bać się zmian, a raczej powrotu do sprawdzonych tradycji, które nie wykluczają na przykład istnienia komputerów i elektroniki. Nawet internet będzie działał, dopóki sieć będzie miała dostęp do energii elektrycznej. Bo to nic więcej jak połączone ze sobą komputery nazywane serwerami, a metod generowania prądu jest przecież mnóstwo. Najważniejsze to nie ulegać lękom, zachować otwarty umysł i pozytywne myślenie. To przydaje się w każdej sytuacji. Wiedzieli to również nasi powstańcy, bo wiara naprawdę czyni cuda. Niezależnie więc od tego, jak bardzo nierealne ci się to wszystko wydaje, spróbuj przynajmniej się nad tym głębiej zastanowić i koniecznie przekaż to dalej, choćby własnymi słowami, aby inni też mogli się nad tym zastanowić. Wszystkiego dobrego na co dzień i pozdrawiam.